Witam serdecznie, dzisiaj pozbieram śmieci i posprzątam Polskę. Jest to ekologiczny pojemnik, do którego pozbieramy śmieci. Panie kamerzysto, proszę włączyć odpowiednią muzykę.
Największy polski crasher, największy polski crasher, największy polski crasher, największy polski crasher.
PogChamp.
Za siebie już nie patrzę, przede mną tylko papier. Twój ex był tylko trasher, największy polski.
Oto znak Polski walczącej, i ja o nią walczę, dbając o jej czystość.
Sam nie wiem, czy mam ciebie w planie. Znów dzwonią, mam nie.
Żegnam.